Witam serdecznie. Dzisiaj na BSP wyszedł sezon 4, więc ja pokażę wam klucze do tajemnicy właśnie w tym Nexusie. Więc bez przedłużania lecimy już z pierwszym kluczem. Okej, aby pokazać wam pierwszy klucz, musimy sobie wejść tutaj na górę i ogólnie powiem wam tak, tajemnica w tym Nexusie nie jest trudna, no ale jest dosyć skomplikowana, ponieważ ten Nexus jest naprawdę, no bardzo duży, bardzo duży, więc łatwo można tutaj się zgubić, więc po prostu róbcie to, co ja w tym filmie. Więc okej, wchodzimy sobie tutaj i wchodzimy sobie tutaj do środku tej chmury, do środka tej chmury bardziej i mamy pierwszy niebieski klucz. Dobrze, teraz lecimy po zielony klucz, więc idziemy sobie tutaj koło deksika. No i ogólnie tak, nagrywam to na wersji na Unity, ponieważ, no wiecie, BSP Legacy, wolę się na główne konto na razie nie logować, a tam po prostu na multiku moim nie mam sprayów. Spray? <laughs> Nie mam pojęcia, sorry, dopiero co wstałem. Dobra, lecimy sobie tutaj, pyk, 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 schodzimy sobie, idziemy sobie tutaj przez jakieś taśmociągi, jakieś stopy, ale stop, to tam wiecie, tam mi to tam... Dobra, <laughs> nie wiem, co ja gadam. Idziemy sobie tutaj dalej, mam nadzieję, że idę dobrze, chociaż coś chyba spieprzyłem już, chwila. No oczywiście, że tak, o mój Boże, po prostu wchodzicie sobie tutaj, wchodzicie sobie do tych taśmociągów i tutaj skaczecie i od razu macie zielony klucz. Ach, dobra, w końcu pokazane. Lecimy teraz po czerwony klucz, teraz będzie pokazane wszystko rzetelnie, bez żadnych pomyłek, przynajmniej mam taką nadzieję. Idziemy sobie tutaj po tych schodkach, no i dobra, chyba idziemy tutaj prosto. Znaczy nie jestem szczerze pewien, lecimy, lecimy. I po takich sobie wchodzimy schodkach, o tak, i jest tutaj zielona brama i czerwony klucz jest... On gdzieś tutaj jest, o, on jest chyba tam, dobra. <laughs> Chyba tak, czy nie? O, jest, więc mamy czerwony kluczyk. No i dobra, teraz stąd wychodzimy tam, gdzie byliśmy. Teraz jazda po fioletowy kluczyk, więc idziemy sobie tutaj, schodzimy sobie tutaj na dół. No i musimy mieć czerwony klucz, więc kolejność, którą pokazuję, no jest oczywiście prawidłowa i rzetelna. <laughs> Nie wiedziałem, jak to ubrać w słowa. No dobra, idziemy sobie tutaj takim tunelikiem. Idziemy, idziemy, przechodzimy sobie tutaj na dół, schodzimy sobie na dół. No i jesteśmy w jakimś takim pomieszczeniu. No i dobra, jak jesteśmy tutaj, to idziemy sobie tutaj, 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 przechodzimy sobie przez jakieś takie wielkie bramy. No i ogólnie to naprawdę teraz będzie skomplikowane, więc uważajcie, żeby tutaj się nie zgubić, bo zgubić można tutaj się banalnie, naprawdę bardzo banalnie. No i dobra, wchodzimy sobie teraz tutaj. Teraz zaczyna się najgorsza rzecz, po prostu piekło w tym Nexusie, więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym pokazał wam to dobrze, bo naprawdę nie jest to nic prostego. Idziemy sobie tutaj do samego końca. No tutaj na razie jest banał, ale zaraz będzie tutaj taki labirynt, że po prostu tego nienawidzę. I przyznam szczerze, nie wiem dokładnie, jak tutaj się idzie, więc lecimy spontan. <laughs> Lecimy na spontana, ale dobra, będzie dobrze. Wiem, że tutaj nigdzie nie skręcamy, tutaj też idziemy do samego końca, w nic nie skręcamy, tak, tyle pamiętam. I teraz tutaj, o, wchodzimy tutaj na górę. No i dobra, tyle pamiętałem, a teraz zaczyna się chyba trochę gorzej. Chociaż dobra, nie no, może nie będzie aż tak wcale źle. Do końca chyba, chociaż czego też nie jestem tak pewny. Chyba jeszcze dalej, tak? Chyba, a tutaj coś takiego było, tak, dobra. Teraz idziemy do końca chyba. Dobra, róbcie to co ja po prostu, tak? Prędzej czy później dojdziemy, ja wam powiem tak. Mam przynajmniej taką nadzieję. O, dobra, coś tutaj chyba. I tutaj.
Mamy fioletowy klucz. No i dobra, jak widzicie, było trochę ciężko, lecz się udało. No i dobra, teraz musimy stąd wrócić, a to w sumie też nie jest takie proste. <clears throat> Okej, a może jednak będzie trochę prostsze. A, dobra. Tak, pokażę wam dokładnie, żeby nie było skomplikowań, ale powiem wam, że naprawdę ten Nexus jest skomplikowany dosyć. Dobra, tutaj będzie już wyjście, więc udało się i mamy chyba najgorszy klucz z tego Nexusa. Moi kochani, ja po prostu jestem jakiś inny, naprawdę nigdy nie będę nagrał kluczy już tak rano, no w sumie mimo tego, że już jest prawie 12, ale ja dopiero co wstałem. Otóż, żeby pokazać wam żółty klucz, muszę przejść dokładnie to samo miejsce, w którym byłem przed chwilą. Więc wiecie co, może ja po prostu wam tutaj wrzucę timelapsa i róbcie to samo, co ja na tym nagraniu. Chyba tak będzie najlepiej. No i okej, jak jesteście w miejscu, w którym przed chwilą był fioletowy klucz, to po prostu schodzicie sobie tutaj. No i tak, idziemy sobie tu i uwaga, wchodzimy sobie tutaj. Nie, dobra, jeszcze jednak o jedno dalej, sorry. Wchodzimy sobie dokładnie tutaj, wskakujemy, no i mamy żółty klucz. No i dobra, dopiero teraz możemy stąd wyjść. Naprawdę, klucze i tajemnica w tym Nexusie chyba są najgorsze w ogóle z wszystkich sezonów, bo jest to trochę skomplikowane. Dobra, lecimy w końcu po tajemnicę, tak, dosyć długo mi się z tym zeszło, ale idziemy naprawdę w końcu po tajemnicę. Idziemy sobie tutaj, wchodzimy sobie tutaj do tego drugiego portalu. No i teraz uwaga, coś mi się zlagowało, ale wszystko działa, jestem jakimś bonisiem, okej. Chodzimy sobie tutaj po schodkach, przechodzimy sobie przez tutaj trzy, tak dokładnie trzy bramy. No i dobra, lecimy sobie tutaj wyżej, wchodzimy sobie po jakichś takich pięknych, wspaniałych schodach. Tak, co by się nie działo. Tutaj mamy portal, wchodzimy, tutaj skaczemy do góry, no i mamy tajemnicę, a ja ten film już wyłączam, bo naprawdę mam już dość tej tajemnicy w tym Nexusie.